Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza, zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy czwartek, dziewiętnastego stycznia. Sprawdzimy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Czwartek, dziewiętnastego stycznia. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Czwartek, dziewiętnastego stycznia. Najpierw oczywiście zaczynamy od osób spod znaku barana. Karta wieży pokazuje, że nie wszystko pójdzie po Waszej myśli. Musicie przygotować się na niezapowiedziane sytuacje, które niekoniecznie będą według Waszego planu. W dniu dzisiejszym też nie radziłabym niczego nowego rozpoczynać, z tego względu, że to coś nie ma jeszcze odpowiednich fundamentów. Osoby spod znaku byka, uważajcie na różnego rodzaju plotki, jakieś niesprawdzone informacje. Nie bierzcie wszystkiego do siebie, co w dniu dzisiejszym usłyszycie, a także postarajcie się nie przekazywać dalej właśnie tego typu informacji. Osoby spod znaku bliźniąt, emocjonalnie będziecie od kogoś bądź czegoś odchodzić, będziecie coś za sobą zostawiać. Tutaj karta pokazuje, że już Wam się nie chce dalej inwestować swoje uczucia w jakąś osobę bądź też w jakieś sytuacje. Mi bardzo często ta karta pokazuje po prostu dzień przeprowadzki. Osoby spod znaku raka, karta giermka monet. Tutaj karta pokazuje jakieś drobne inwestycje. Warto dziś zainwestować na przykład w różnego rodzaju kursy, szkolenia. A tutaj też karta może informować o tym, że dziś najważniejsze będą Wasze dzieci lub też osoby dużo młodsze od Was. Możecie mieć właśnie różnego rodzaju spotkania z takimi osobami. Osoby spod znaku lwa, karta umiarkowania, tak więc mogłabym powiedzieć, że dzień jak, jak co dzień bez rewelacji, ale też tutaj właśnie karta pokazuje, że ym, warto dziś właśnie tak troszeczkę wyluzować, żeby ym, znaleźć taki balans w dniu dzisiejszym. Osoby spod znaku Panny, karta Królowej Mieczy, tak więc w dniu dzisiejszym możecie mieć kontakt z kobietą, która na co dzień pracuje w jakimś urzędzie. Możecie mieć bardzo poważną rozmowę, być może to Wy będziecie właśnie w pozycji takiej Królowej Mieczy, czyli osoby takiej bardzo oschłej, trzymającej na dystans. Tutaj, jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, w dniu dzisiejszym macie szansę poznać kobietę już z przeszłością. Jeżeli jesteście kobietami, to w dniu dzisiejszym warto polegać na swojej wiedzy. Osoby spod znaku wagi. Karta Giermka Kielichów pokazuje, że w dniu dzisiejszym możecie mieć kontakt z kimś takim wycofanym, zakompleksionym, nieśmiałym, niepewnym siebie. A być może to Wy będziecie się w dniu dzisiejszym w ten sposób czuli. Tutaj też dziś może ktoś na przykład wytknąć Wam różnego rodzaju kompleksy bądź też braki.
Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Skorpiona, karta ośmiu mieczy pokazuje, że w dniu dzisiejszym możecie poczuć się tacy ograniczeni. Możecie poczuć, że coś jest poza waszymi możliwościami. Tutaj karta pokazuje, że te ograniczenia tak naprawdę są tylko i wyłącznie w waszych głowach, że należy wyjść z tak zwanej strefy komfortu. Strzelce, dziś możecie poczuć się oszukani, wykorzystani. Ktoś może być przebiegły, taki sprytny. Tutaj karta też może mówić o tym, że to wy właśnie w dniu dzisiejszym powinniście wykazać się takimi cechami. Koziorożce, szóstka mieczy. W dniu dzisiejszym ktoś może do Was przybywać, podążać. A być może to Wy będziecie kierować się w całkowicie nową, inną, obcą Wam stronę. Tutaj też karta bardzo często pokazuje taki wzmożony kontakt drogą zdalną. A jeżeli chodzi o wodniki, karta Króla Kielichów. Dziś ważną rolę może odegrać mężczyzna bliski Waszemu sercu, Wasz partner, ktoś z rodziny, jakiś przyjaciel. Jeżeli jesteście mężczyznami, to w dniu dzisiejszym warto właśnie zaufać uczuciom, zaufać temu, co mówi Wasze serce. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to dziś macie szansę poznać mężczyznę do stałego, poważniejszego związku. Osoby spod znaku ryb natomiast muszą się przygotować na cierpliwość. Karta pokazuje, że nie wszystko pójdzie tak, jak sobie dziś zaplanowaliście. A tutaj właśnie możliwe są różnego rodzaju przesunięcia, jakieś takie momenty, w których musicie po prostu odpocząć, przeczekać jakąś sytuację w dniu dzisiejszym. Ale mi bardzo często ta karta po prostu pokazuje sytuacje, w których na przykład mam opóźnienia, jeżeli chodzi o komunikację miejską. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę udanego czwartku i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!